Siemka! Dzisiaj zaczynamy nową serię odcinków. Będzie to Ferie z psem. Nagramy kilka odcinków. W pierwszym z nich zaprezentujemy Wam, jak obudzić tego oto psa z klapkiem. Proszę, oto wygląda, tak wygląda ten oto słodziutki piesek. Ja teraz postawię kamerkę i my go spróbujemy powolutku obudzić. I zapraszam przy okazji klapka. To mój pomocnik, przedstaw się.
Dzień dobry.
To jest Bartek. Zabieramy mu klapeczka. Powoli, więc pierwsza część tej, tego odcinka udana. Klapek zabrany. Oddajemy i teraz naszą misją jest go podrażnić i obudzić.
Gdzie wstawaj.
No, obudzony piesek, więc...
Obudzony.
A teraz trzeba go pogłaskać.
Ludzie. Gdy podrażnić?
No i teraz nasz to nas podpisze.
Podrażnić.
Przedstaw się. Jestem... Ja jestem pan Mikuś i mam dwa jabłka. Mów sam. Jestem pan Mikuś i mam dwulotko. Dobra, piesek się nam już przedstawił, więc teraz czas na drugą część odcinka. Trzeba go położyć, połaskotać. On jest bardzo takim pieskiem fajnym, ale yy, drażniącym. Gdzie jest mała piłeczka, może ktoś mi poda? I będziemy robić tak zwane zabawy nie fair play. Mikuś tam trochę będzie jeszcze kolegą.
Wiesz, idzie.
Więc kolega was teraz podra- po, po, teraz prosił, aby mój, kole- mój pomocnik podrażnił pieska przed kamerą. A ja za chwilę przyjdę z piłeczką. Niestety, przepraszam bardzo. Y, sorry, ale niestety piłki nie udało się znaleźć, więc wymyślimy coś innego. Weźmiemy taką dużą piłkę, chodźcie. I oto nasz piesek będzie atakował. Więc chodź, piesku. I teraz kopią. Patrzcie, jak on zawaliście kopie. Chodź tutaj. Proszę ciebie. Wstawaj i patrzcie, jak on kopie. Patrzcie, jak on kopie. Ło! Wiecie, takie strzały to ma tylko Ronaldo i Messi, więc wiecie, o co chodzi. To jest utalentowany piesek, który nie chce być przez nas kamerowany. Woli się położyć.
I spać.
Woli się położyć sam w kącie, bo nie chce być przez nas kamerowany. Niestety. Piesku, bardzo nam przykro, ale może zgodzisz się na jeszcze odrobinkę nieco, nieco? Więc chodź tutaj, Mikusiu, i przedstaw się nam. Pokaż lepiej, chodź tutaj. Kamerka. Mikuś gotowy. Siad. I kilka rzeczy, gdzie go będę głaskać. Tutaj pieska należy głaskać. Tego.
Tylko tutaj nie można.
Tutaj nie można, bo tam znajdują się klejnoty.
Pieska, który też ma rzeczy. Tutaj mamy taką fajne coś do prowadzenia. Chodź, piesku, chodźmy, chodźmy do zabawy. Kolejną prezentacją będzie rzucenie piłki i spowodowanie, żeby pies za nią podążył.
Okej.
A ziewa wyspał się. Bartuś, proszę mój roczniku, rzucaj piłeczkę. A ty pędź, a ty pędź, a ty pędź. Oż mnie ugryzł jeden pies. On mnie ugryzł. Ty to kumasz, piesku? Masz tak nie robić, kumasz? No kumasz chyba, widzę. Więc oto widzicie. On tej piłki nie cierpi. Niestety nie mogę znaleźć jednej jego ulubionej piłki, ale za to mam coś innego, co mu też się pewnie może spodobać. Jest to piłeczka, też fajna, której jest bardzo lekka. To jest piłka taka mini do koszykówki, widzicie. Z gazetki Bravo Sport. I teraz Mikusiowi tą piłeczkę rzucę. Proszę, Mikuś. Patrzcie, co on robi. On tą piłeczkę teraz się fajnie pobawił trochę. Jeszcze raz masz. Ym, przepraszam, panie, on jest jego właścicielem, chciałem powiedzieć. A czy pan zgodziłby się, żeby pana piesek zjadł co nieco słodkiego, żeby dla kamery?
Nie.
Więc na razie pan się nie zgadza. Może kiedy indziej w ty, przy innym odcinku. A ty to co? No ja chętnie bym to zjadł, ale mój właściciel jest skąpy i mi nic nie daje. Więc piesek ma też swoje zdanie. <clears throat> No tutaj pan właściciel się śmieje, bo to jest czarodziejski pies, który umie mówić. Rozumiecie? On ma takie... On jest chyba zaczarowany. Ale niestety czasami nie chce się bawić i w tym odcinku na bardzo to nie wypadło. Więc on teraz ucieka przed kamerami, jeszcze wypnij dupę, a pokaż jak ładny masz i jedziemy. To właściciel, to ja.
Głupi.
Tak mój brat tylko mówi. On oczywiście, wiecie, on ma coś tam nie tak, ale... Siemka.